Tym razem z nad Bugu, ze strefy przygranicznej, no ogólnie granicy Polski. Hmm. Piękne miejsce w ogóle. To jest miejsce z mojego dzieciństwa. Spędzałam tutaj masę czasu jako dziecko i było w ogóle cudownie. Wspomnienia z dzieciństwa, no to zawsze są jakieś takie mocne, znaczy nie zawsze, ale no u mnie tak. <clears throat> Fajne miejsce, piękne miejsce, dzikie miejsce. Mocno na, na ten moment jeszcze nie zaludnione, w sensie nawet okolice. No a tutaj już nad samą, w, same, w samej tej strefie granicznej, no to w ogóle jest totalnie bez nikogo. Od dwóch dni sobie tutaj dzikujemy i no jest w ogóle pusto, nikogo nie było poza <laughs> strażą graniczną, <clears throat> przygraniczną, graniczną, nie wiem jak ich się tam nazywa. Fajnie, naprawdę fajnie. No i tak kolejne z doświadczeń takiego właśnie eksplorowania, płynięcia, trochę jak ten Bug, i obserwowania, co się dzieje, pozwalania sobie na doświadczenie właśnie różnych y, niepewności, niewiadomych, no bo nigdy nie wiadomo, gdzie będzie jakieś miejsce, czy będzie jakieś miejsce do nocowania, czy nie będzie, y, jak pogoda, jak inne sytuacje, gdzie się i jak wykąpać, zwłaszcza, że tu się nie można kąpać, y, więc ma się wodę, a nie można z niej skorzystać. No to jest trochę słabe, bo, no bo jest zakaz. Ale to płynięcie to jest też taki rejon, który no długo próbuję złapać, w sensie nie złapać, właśnie pozwolić mu płynąć. Na nie, no niekontrolowanie i podążanie za tym, co przychodzi. Wtedy dzieją się naprawdę fajne przypadki, jak jechanie <clears throat> gdzieś trasą i spotkanie akurat. Mieliśmy taką historyjkę, że mieliśmy wsiadać na prom, ale podjechała grupa <clears throat> czterech aut. No i trochę przed nas wjechali i stwierdziliśmy, że no dobra, albo się wpychamy, albo się nie wpychamy i tak w sumie nie wiedzieliśmy, w sensie wpychamy, no że po prostu próbujemy. No stwierdziliśmy, że może damy im pojechać, żeby już całą ekipą przyjechali, bo po dwa samochody, więc byśmy ich rozdzielili, a trochę to trwało. No i poczekaliśmy i okazało się bardzo fajnie, że poczekaliśmy właśnie. I to są te sytuacje, których no nie zaplanujesz, nie przewidzisz, że one same się dzieją. Przez to, że poczekaliśmy, to jechaliśmy na promie z człowiekiem, który gdzieś tam w klimatach bardzo podobnie jak my, też na dziko, też w jakiś tam sposób e, No i całkiem fajna i ciekawa jakaś taka chwilowa znajomość, która by się nie wydarzyła, gdybyśmy parli, żeby to przyspieszyć i pojechać tak, jak tam chcieliśmy na początku, żeby trochę czasu było szybciej. Więc takie pozwalanie sobie, co mnie jest od, od dosyć niedawna w życiu y, dostępne dla siebie, żebym mogła to robić, żeby się nie popędzać, żeby sobie dać czas, że jak coś się dzieje, to właśnie pozwolić na te sytuacje, żeby one się same jakby działy, tak właśnie jak, jak ten prąd, nie? Nurt rzeki, że żeby ich nie wyciskać, że dobra, już to zróbmy, bo szybko. Nadal i wciąż to ciągle robię w wielu sytuacjach i nie pozwalam sobie właśnie na to, żeby, żeby płynąć, ale zdarzają się właśnie takie chwile jak tamta i później się okazuje, że to było najfajniejsze, co się mogło zdarzyć, bo no później dalej to się toczy. W ogóle, żeby było śmieszniej, tego człowieka spotkaliśmy później na trasie jeszcze raz. Także też tak fajnie, zupełnie nie planując, że będziemy w tym samym miejscu. No i takich historyjek trochę się tutaj powydarzało, właśnie takich przypadków, nieprzypadków, yy, które no, na przykład zdechł nam materac, nie ma materaca, no trochę twardo, ja akurat trochę z, gdzieś tam z kręgosłupem nie za fajnie, więc no trochę głupio. I pomyślałam sobie rano, dobra, fajnie by jakby był jakaś karimata, no ale tu na Podlasiu nie ma opcji, żeby znaleźć <laughs> jakiś sklep z karimatą. <laughs> No i, i pomyślałam, że no kurczę, fajnie by było mieć karimatę. Pojechaliśmy na jakiś taras widokowy, pyk, patrzę, na ziemi leży karimata, którą mogłam użyć. Także to są właśnie takie rzeczy, które fajnie przychodzą w momencie, kiedy pozwalasz na to, żeby przychodziły. I to taka jest samonakręcająca się jak dla mnie machina, że wtedy dzieje się tego coraz więcej, coraz więcej. Jak zobaczysz jeden taki punkt, to później jest, mhm, okej, stało się i dzieje się za chwilę kolejny i kolejny i kolejny. Fajne to doświadczenie, to bardzo mi się to podoba. No a poza tym to w ogóle jest tutaj cudownie rano, słuchajcie, to tutaj jest, są odgłosy jak z jakiejś dżungli, ptaszorów dużo. Polecam Bug ogólnie, jak ktoś ma ochotę, to warto to zobaczyć, bo jak ktoś nie był, bo fajnie. No, to tyle na ten moment.